Teraz lokalna polityka i Kędzierzyn-Koźle. Poczułeś się obrażony? Przeproś się sam. Z takiego stanowiska wyszedł prezydent miasta. W Kędzierzynie-Koźlu trwa kampania referendalna o odwołanie włodarza, a jej organizatorzy nie przebierają w słowach. Dlatego prezydent zamówił w lokalnej gazecie reklamę z przeprosinami samego siebie.
Inicjatorzy referendum przepraszają Tomasza Wantułę. Tak zaczyna się tekst, którego autorem jest sam prezydent. Obok, już nieco mniejszymi literami, włodarz miasta wzywa grupę referendalną do rozdawania tego typu ulotek mieszkańcom miasta.
Wezwałem grupę referendalną do sprostowania podawanych nieprawdziwych informacji, a jeżeli nie wykonają mojego wezwania, skorzystam z postępowania sądowego.
To jest PR, to nie jest nasze ogłoszenie. To jest ogłoszenie pana prezydenta. Pan prezydent sam się przeprasza.
Podsumowuje rzecznik grupy referendalnej i dodaje, że według niego ogłoszenie jest manipulacją faktami.
To jest manipulacja mająca na celu ugruntować czytelnika w przekonaniu, że to wyszło spod naszych skrzydeł.
To jest ich zdanie, trudno mi się odnieść do tego.
Kampania referendalna rozkręciła się 2 tygodnie temu. Mieszkańcy, którzy chcą zmian na najważniejszym stołku w mieście, zarzucają Wantule łamanie prawa i nepotyzm. On odpowiedział reklamą prasową. Nie bierzemy odpowiedzialności za treść publikowanych u nas ogłoszeń, mówią redaktorzy gazety, ale dodają, że...
Jeśli chodzi o rynek reklamowy, to kto wie, być może ta publikacja spowoduje kontrpublikację, a kontrpublikacja spowoduje z kolei inną odpowiedź Urzędu Miasta czy prezydenta.
Ale wszyscy są pewni, że to już raczej z przeprosinami nie będzie miało wiele wspólnego.